Witam, trenerze. Meczem z Polonią Lidzbark Warmiński rozpoczynamy serię meczów treningowych. Prosimy o kilka słów podsumowania po pierwszym meczu.
E, witam wszystkich. E, dokładnie za nami, można powiedzieć, e, około dziesięciu dni e, przygotowań do rundy wiosennej. Na początek w pierwszym meczu kontrolnym zmierzyliśmy się z liderem czwartej ligi, z Polonią Lidzbark Warmiński. E, tak jak to w tych meczach kontrolnych jest, wynik nie jest najważniejszy. Najważniejsze było to, żeby dzisiaj przede wszystkim obyło się bez kontuzji, bo wiadomo, warunki nie były naj, najłatwiejsze, ale, ale mieliśmy dzisiaj inne zadania na, na ten mecz. Mieliśmy wybiegać przede wszystkim. Przede wszystkim mamy wypracować nowe schematy, które, które chcemy sobie narzucić na rundę wiosenną, ponieważ chcemy przechodzić z jednego ustawienia do drugiego ustawienia. Mamy jakieś założenia na, na swoje granie. Rywal też bardzo mocny, także pokazał nam, jakie błędy popełniliśmy, nad czym mamy się skupić w najbliższych dniach podczas tego okresu przygotowawczego. Dziękuję bardzo.